Witam po raz kolejny. Chciałbym dzisiaj ponownie wrócić do tematu ładowania akumulatora. No i tutaj taki fajny patent wymyślił Dunho i pan Jacek, który już jeździ od kilku lat na tym patencie, nie musi wymieniać akumulatora. Także ja ten patent chciałbym tutaj pokazać. Sam już od kilku tygodni jeżdżę na tym, a wystarczy dwa oporniki. Jeden opornik 620 ohmów, drugi opornik 4 kilo ohmy. Podłączyć tutaj do tych przewodów, ewentualnie można tu bezpośrednio do modułu IPDM, ale i tak jeden kabel. Jeszcze przypomnę, jak te kable były opisane. I tak, pierwszy od lewej jasno-zielony, czyli to jest zasilający kabel do tego czujnika prądu, akumulatora i temperatury. Następny jasno-niebieski to jest od temperatury akumulatora. Następny biały to jest masowy i różowy pierwszy od prawej, czyli to jest czujnik prądu i na nim się najbardziej teraz skupimy, czyli podłączymy te oporniki. Ja mniej więcej trochę i graficznie pokażę, tak żeby to było bardziej zrozumiałe, tak samo jak i tutaj. Oczywiście ten różowy przecinamy, podłączamy oporniki, dwa oporniki 620 ohmów, to jest na przecięciu tego pomarańczowego przewodu wzdłużnie, czyli końcówki połączamy w ten sposób, te dwie. No i druga końcówka od drugiego opornika idzie do białego, czyli tylko delikatnie nacinamy izolację i przylutowujemy do masy. Czyli 620 ohmów idzie na połączeniu dwóch przewodów, pomarańczowego, znaczy różowego przewodu, a tamten tylko idzie do masy i to wszystko. W ten sposób to ma być połączone. Jak ktoś by chciał tutaj połączyć, można to w module IPDM połączyć, także to w zależności kto jak tam chce, bo tu można bliżej, tylko wiadomo, że różowy przewód trzeba przeciąć. Wspomniałem, że moduł IPDM również jest odpowiedzialny za układ ładowania akumulatora. Ten moduł IPDM zawiera funkcję kontroli zużycia energii.
I wtedy on posiada taki system zarządzania energią, który rozpoznaje stan baterii na podstawie sygnału prądu z czujnika i temperatury do akumulatora. Mamy ten wtyk, który jest, przewody, które są połączone tutaj do tego modułu, sensora raczej. Od tego wtyku do tego sensora idą przewody, można sprawdzić, odpiąć. O, i tu tak mamy. Napięcie jest wystarczające, ponad. Będę sprawdzał, jakie napięcie występuje na 2,6, a powinno być no, 2,6 do 3,5 V. Takie napięcie powinno być. Idę do następnych pinów. Jak widać, napięcie wzrosło przy włączonych światłach. Tu takiej prowizorce oporników podlutowanych. Próbuję jakiś czas pojeździć i zaobserwować. Moim zdaniem patent ten, który można powiedzieć, że się oszukało, ten sensor, czujnik napięciem, udał się. Jak to się mówi, można powiedzieć, że poprawiliśmy fabrykę i co 2-3 lata nie musimy utylizować akumulatora i za to ekologia jest wdzięczna. Jak to się mówi, dzięki Dunho który znalazł sposób, aby na stałe był ładowany akumulator napięciem powyżej 14 V w różnych modelach, oczywiście Nissana. Napięcie powinno być wyższe, powyżej 14 V, no ale to nie będę tu się rozbijał. Pozdrawiam. Pozdrawiam pana Jacka. Do zobaczenia przy następnym filmie.